Cześć, dzień dobry. Mam nadzieję, że Twój dzień jest ok, dobry, albo przynajmniej ok. Zapraszam Ciebie na czytanie dnia. Zobaczymy, co tam karty mają Ci do powiedzenia dzisiaj. Zielony flamaster to są karty dnia dla Ciebie. Zobaczymy, co tam u Ciebie dzisiaj. Mamy jakąś syrenę zaćmienia księżyca. Te karty są naprawdę bardzo bajkowo-magiczne. Ok, ta karta mówi, że jest jakieś bardzo silne poruszenie energii. A tu mamy kartę głupca. Wylosowałaś kartę 0 głupca, taka dla mnie ona jest taka silna, po prostu ona mi bardzo rzadko pada, po prostu bardzo rzadko ta karta głupca w ogóle, ja ją mam w czytaniach. Jest czasami tak, że po prostu pewne karty są takie częste, że ja je często widzę, a są takie karty, że jak ja ją zobaczyłam, to po prostu no, się zastanawiam w ogóle, wow, czy ta karta w ogóle istniała wcześniej w talii, no bo jest u mnie w talii, u mnie w czytaniach rzadko pojawiającą się kartą. Podobno właśnie to zależy no, od ogólnej energii, jakie te karty padają i no, widocznie gdzieś tam ta energia została wezwana. No i mamy tutaj właśnie potężną jakąś zmianę energetyczną u Ciebie i mamy kartę głupca. Więc jak ja to interpretuję, to jest, że dzisiaj właśnie zaczniesz coś na nowo. Głupiec jest po prostu taką osobą pełną potencjału, taką osobą, która może wszystko i za bardzo też nie wie, co go tam czeka po tej drugiej stronie. On po prostu robi coś, bo nie wie, jakie są tego konsekwencje, ale czasami to może być pozytywne, bo czasami wiedząc, jakie są konsekwencje, no po prostu byś tego nie zrobiła albo nie zrobił, bo byś się bała, byś po prostu wzięła ten krok w tył, przestraszona czy przestraszony. A tutaj ten głupiec, on po prostu biegnie przed siebie, nie zważając na to, co tam go czeka. I tutaj mamy właśnie jakiś taki potężny, potężny nowy początek. Co tam na dzisiaj planujesz? Czy Ty coś planujesz na dzisiaj? Co bardzo mocno tak właśnie jest czymś nowym? Jakieś nowe spotkanie z kimś? Jakaś nowa inicjatywa? Jakieś nowe działanie? Próbujesz dzisiaj coś jakby zacząć? Jakąś taką nową tutaj postawić taką, wiesz, datę w kalendarzu, że coś się zaczęło. Jeżeli nie miałaś tego w planach, to zwróć uwagę, czy coś takiego będzie miało miejsce, czy się wydarzy właśnie coś takiego nowego, co sprawi, że masz takie poczucie, że okej, nie wiem, co robię, ale to robię. Nie wiem, może dzisiaj się właśnie zapiszesz na siłownię i zaczniesz po prostu drogę, nie wiem, do ulepszania swojej sylwetki, albo na przykład dzisiaj się spotkasz z jakąś, może też być na przykład spotkasz się z jakimś przyjacielem, przyjaciółką, z którym się nie widziałaś od lat i się zadzieje jakaś nowa energia między wami, no nie? Że to nie jest coś zupełnie nowego, bo na przykład jest ktoś sprzed lat, ale w jakimś nowym zupełnie formacie, bo na przykład minęły właśnie lata albo miesiące i się dawno nie widzieliście i nagle jest jakaś nowa energia, jest jakieś poruszenie energetyczne, więc dzisiaj ten dzień jest naprawdę dla Ciebie taki, powiedziałabym, ciekawy. Jestem bardzo ciekawa, więc jeżeli to oglądasz, jeżeli wybrałaś ten zielony flamaster, to daj znać, no może nie teraz, rano, jeżeli to oglądasz rano, tylko pod koniec dnia, co to było takiego, co tę Twoją energię tak mocno podbiło i zastymulowało. Czy właśnie to było coś nowego wydarzającego się, a może coś właśnie, jakaś myśl, jakiś genialny pomysł. Jeżeli to jest jakiś pomysł na to, jak zarobić $1 000 000, to nie wiem, czy będziesz chciała się podzielić w komentarzu, ale jeżeli tak, to daj znać. Okej, dzięki. Pa, pa. Niebieski flamaster, zapraszam Ciebie na to czytanie. Co tam dzisiaj? Ho. Okej, mamy dzisiaj kartę, która mówi do Ciebie, ta taka troszkę przerażająca dziewczynka, mówi do Ciebie, że dzisiaj masz wyjątkowo duży i mocny jakiś taki rozwój personalny, wewnętrzny. A tu mamy kartę kochanków, czyli mamy personalny, wewnętrzny rozwój gdzieś tam także w perspektywie jakiejś miłosnej, czyli na przykład, co to może znaczyć dla Ciebie? Na przykład dzisiaj coś ważnego zrozumiesz w związku właśnie ze swoją relacją, albo dzisiaj się coś ważnego wydarzy, co wpłynie na Ciebie w bardzo duży sposób właśnie w związku z jakąś relacją. Lub też dzisiaj postanowisz coś w związku z relacją, na przykład postanowisz, że nie wiem, że wyślesz do niego wiadomość, albo że nie wiem, że to Ty zrobisz pierwszy krok, albo właśnie, że nie zrobisz tego kroku, albo że co tam jeszcze może być, bo to chodzi o, ta karta nawet nie mówi o rozwój tej relacji, ona mówi, że to Ty się dzisiaj rozwiniesz w związku z tą relacją, czyli możliwe, że właśnie, nie wiem, przeczytasz dzisiaj jakąś książkę, żeby bardziej zrozumieć tę drugą stronę i zaświeci Ci jakaś taka nowa lampka w głowie, że nie rozumiałam tego wcześniej, a teraz już rozumiem, no nie? Więc coś w tym stylu. Okej, daj znać. Pa, pa. Cześć, dzień dobry. Zapraszam Ciebie na Twoją kartę dnia i już zaraz zobaczymy, co tutaj mamy. Okej. Ta karta dnia mówi Ci, proszę Ciebie, nie trać nadziei. Ta karta Cię prosi, żebyś nie traciła nadziei, a tu mamy kartę jakiegoś szczęśliwego rozwiązania, szczęśliwej wiadomości, szczęśliwej sytuacji, czegoś właśnie pełnego szczęścia. Więc ta karta mówi Ci, nie trać nadziei na jakieś szczęśliwe zakończenie. To może być naprawdę w każdej kategorii, więc to nie jest na przykład powiedziane, że to jest kategoria relacyjna. Tutaj może być i to jest skala dnia, no nie? To jest jakby tylko dzisiejszy dzień, więc Mamy pytanie na przykład, na co dzisiaj już prawie tracisz nadzieję, ale jednak są jakieś szanse na szczęśliwe zakończenie. Możliwe, że na przykład, nie wiem, już traciłaś nadzieję, że na przykład dzisiaj, nie wiem, się nie zobaczysz ze znajomymi i w ogóle nikt nie ma czasu, a jednak się znalazł. Lub też tracisz nadzieję, że po prostu dzisiaj będzie fatalny dzień, ale jednak był świetny, bo się tak obrócił po prostu na przekór wszystkiemu i po prostu był świetny dzień. Albo już tracisz nadzieję, że się coś nie zadzieje, a się zadziało. Lub też tracisz nadzieję, że coś się zadzieje, a się nie zadziało. Więc to są takie, wiesz, mikroskale, no nie? Więc tutaj nie wyobrażaj sobie, że dzisiaj po prostu się zmieni coś bardzo ważnego, chociaż jeżeli się zmieni, to daj znać w komentarzu, bo może akurat dla Ciebie się zmieni coś bardzo ważnego, ale jakby no nie nastawiaj się na jakieś gigantyczne zmiany, bo tutaj mogą to być mikrozmiany, naprawdę. Na przykład straciłaś nadzieję, bo były, nie wiem, rano chmury na niebie, że nie pójdziesz na rower, ale wieczorem czy po południu się rozchmurzyło i poszłaś na ten rower, więc jest pozytywne zakończenie, czyli mamy jakieś poczucie straty nadziei i jakieś pozytywne zakończenie z tego w dzisiejszym dniu, więc daj znać i pa pa.